Halo, halo, dzień dobry. Witam serdecznie osoby spod znaku ryby. Zapraszam Was, moi drodzy, na horoskop na styczeń 2020. Moi drodzy, tytułem wstępu chcę Was poinformować, że horoskop to są zdarzenia, na które Wy zawsze macie wpływ. Jeżeli jest coś nie po Waszej myśli, moi drodzy, to pamiętajcie, że Wy macie możliwość to zmieniać, bo to są tylko możliwości, to są tylko wskazówki, to są tylko propozycje, które Wy, moi drodzy, możecie zmieniać. Natomiast jeżeli coś idzie po Waszej myśli, coś się Wam podoba, to śmiało działajcie i wykorzystujcie to, o czym ja Wam tu będę mówić, to, o czym ja Wam zawsze mówię. Moi drodzy, ja to wszystkim zawsze i wszędzie powtarzam i będę powtarzać, że tarot to nie wyrocznia, to jest tylko propozycja, to jest tylko wskazówka. Nie traktujcie tego jako gotowej odpowiedzi, bo to Wy, moi drodzy, jesteście kreatorami swojego życia, swojego losu i to Wy macie prawo zmieniać bieg wydarzeń. Moi drodzy, pamiętajcie również o tym, że te czytanie jest czytaniem ogólnym, więc zapewne nie dla każdego z Was będzie. Miejcie to, moi drodzy, na uwadze, to jest bardzo ważne. Dobrze, a teraz już przechodzimy do czytania dla osób spod znaku ryby na styczeń 2020 roku. Dobrze. Energetycznie bardzo ładnie wchodzicie. Macie rycerza buław, który mówi o czymś takim, że będziecie tacy dynamiczni, bardzo aktywni, bardzo tacy przebojowi w styczniu, będziecie się chcieli przemieszczać, coś w swoim życiu zmieniać, coś na może poziomie swojego wyglądu, nie wiem, wizerunek swój, nową fryzurę, coś z sylwetką, w ogóle energetycznie wchodzicie fajnie, dużo pomysłowości, dużo aktywności, dużo dynamiki, dużo zmian, dużo szybkości działania. To się mi bardzo podoba, naprawdę. Jeżeli chodzi o pracę i o finanse, moi drodzy, no cóż, niektórzy z Was w styczniu mogą żegnać się z pracą. Możecie, moi drodzy, dostać wypowiedzenie z pracy, tak może być, ale nie martwcie się, nie załamujcie się, bo przychodzi do Was nowa praca. Jeżeli tylko się postaracie, dacie dużo od siebie, będziecie składać wnioski o pracę, będziecie gdzieś dzwonić, pisać, składać CV, ta praca do Was przyjdzie i będziecie z niej bardziej zadowoleni niż z tej. Tutaj na poziomie tej pracy może być coś takiego, że po prostu nie byliście tolerowani przez kogoś, bądź zmieniło się szefostwo, bądź no i właśnie po prostu takie cięcie w pracy może być, tak? Ktoś może już podług siebie zostawiać sobie ludzi i może być taka redukcja etatów, może być coś takiego. A druga sytuacja jest taka, że w pracy wy mogliście po prostu wpaść w jakąś taką niefajną energię, mogliście się na kogoś zdenerwować, coś się mogło Wam nie spodobać i może być też tak, że Wy sami porzuciliście pracę. Też tak może być, bo coś się Wam nie spodobało, ale nie martwcie się, przychodzi do Was coś nowego, coś pozytywnego, gdzieś po połowie stycznia, nawet może pod koniec, nowa praca, nowe początki, albo zarabianie dzięki pracy własnych rąk, czyli robienie coś z pasją, hobbystyczne podchodzenie do życia, do zarabiania i poprzez Wasze spełnianie się Waszych marzeń, spełnianie się, nie wiem, tworzenie coś, co lubicie, dzięki temu możecie jakieś tutaj pieniądze z tego mieć. Też tak może być. Moi drodzy, pod względem uczuć i emocji bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Tutaj zachowajcie umiar, zachowajcie spokój. Jeżeli coś w związku do tej pory nie szło, były jakieś trudności, jakieś kłody pod nogi rzucane, jakaś wyboista ścieżka była pomiędzy Wami, która zawsze gdzieś sprawiała jakieś trudności, boleści, przykrości, to już odchodzi do lamusa, przychodzi do Was fajna, pozytywna energia. Zachowajcie spokój, zachowajcie umiar na poziomie swojej głowy, swojego serca. Tu będzie fajnie. Tu się fajnie, pozytywnie energia wyrówna. Jeżeli jesteście w związkach, to tu będzie szczęście, tu będzie radość, tu będzie spełnianie się, tu będzie okazywanie miłości wzajemnej, akceptacji wzajemnej, tu będzie przeżywanie tak jakby na nowo zakochania, zauroczenia, przeżywanie na nowo tej miłości. Jeżeli jesteście osobami wolnymi, moi drodzy, możecie poznać kogoś do związku. To może być osoba, którą Wy już kiedyś znaliście i tu są dwie możliwości. To może być osoba, która gdzieś w młodości ją znaliście, ze szkoły, ze studiów, na studiach ją poznaliście, w szkole ją poznaliście, nie wiem, po sąsiedzku Was mieszkała, osoba z Waszych dawnych lat młodości i ta osoba się może do Was odezwać. Po prostu na pozór przypadkiem możecie ją gdzieś spotkać przechodząc, bądź być u kogoś i to się może przerodzić oczywiście pomału, stopniowo, krok po kroku w fajną, pozytywną miłość. Dla drugich osób może być coś takiego, że, moi drodzy, możecie poznać kogoś zupełnie Wam nieznanego, kogoś, kto okaże się Waszą ogromną miłością, ale to może być związek karmiczny. To może być miłość karmiczna, to może być osoba, z którą znaliście się w poprzednim gdzieś wcieleniu i nawet o tym możecie nie wiedzieć i to może być takie fajne, fascynujące dla Was, naprawdę coś nowego, moi drodzy. Co ja mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Troszkę w styczniu będzie Wam utrudniać przemęczenie. Będziecie czuli, że jakieś siły witalne od Was odchodzą, pomimo że energetycznie wchodzicie tak fajnie, tacy silni jesteście w karcie rycerza buław, tacy przebojowi, tacy przedsiębiorczy, tacy z nowymi pomysłami, z nową nadzieją, z dużą siłą, to gdzieś Tutaj w styczniu będziecie czuli, że ta siła od Was odchodzi, że Wam się nic nie chce, będziecie czuli się przemęczeni, będziecie czuli po prostu, że potrzebujecie wypoczynku. Może być też tak, że w pracy ostatnio no dużo musieliście od siebie dać tej energii i Wy potrzebujecie tego wypoczynku, Wy potrzebujecie pobyć samemu, troszkę odpocząć, moi drodzy. Co ja mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? Może być też coś takiego, moi drodzy, że będzie do Was się odzywać rodzina, Wasi przyjaciele, Wasza rodzina, ktoś, z kim nie mieliście od bardzo wielu, wielu lat kontaktu i tutaj ten kontakt może być nawiązany, będziecie fajnie, mile spędzać czas z kimś, albo na rozmowach, takich poprzez telefon, poprzez jakieś portale społecznościowe, albo na takim kontakcie typowym, konkretnym, wzrokowym. Tak to się tu pokazuje. Ogólnie myślę, że macie fajne, pozytywne czytanie, naprawdę. Dużo, dużo pracy będzie Was czekać w styczniu, fajne zmiany Was czekają pod względem pracy, pod względem finansów, pozytywne zmiany, jest trójka denarów, więc jest wyruszanie naprzód. Niektórzy z Was mogą otrzymać propozycję nowej pracy gdzieś daleko poza miejscem Waszego zamieszkania. Też tak może być. Otwierajcie się, moi drodzy, na te zmiany. Jaka jest dla Was karta rady w karcie Kochankowie, moi drodzy? Przede wszystkim ta karta Wam radzi coś takiego: podejmujcie decyzję, tak? Jeżeli będziecie mieli do wyboru jakieś decyzje względem uczuć, względem związku, jeżeli ktoś Wam się oświadczy, to podejmijcie tą decyzję. Niech Wasze tak będzie tak, niech Wasze nie będzie nie, bo też tak czasem w życiu bywa. Ogólnie po prostu inaczej mówiąc, konkretnie i rzeczowo, bądźcie konkretni, bądźcie rzeczowi i tacy stanowczy i cóż mogę Wam tu jeszcze powiedzieć? No i ruszajcie naprzód, tak? I ruszajcie naprzód. Otwierajcie się na te zmiany. I podejmujcie decyzje. Zresztą ta karta aż krzyczy do Was. Wy musicie podjąć decyzję. Czy w kwestii pracy, czy w kwestii związku, czy w jakiejkolwiek innej kwestii swojego życia. Tak to się tu pokazuje. Dobrze. Wylosuję jeszcze dla Was przesłanie anielskie. Archanioł Chamuel. Archanioł Chamuel działa za pośrednictwem różowego promienia miłości. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotowy, by otworzyć swe serce na przyjęcie miłości bezwarunkowej. Miłość nie zna granic i akceptuje wszystkich takimi, jakimi są. Miłość nie osądza. Prawdziwa miłość jest tak potężna, że unicestwia krzywdy, złość i rozłąkę. Pozwól miłości wypływać z Twego serca i obmywać tych, których kochasz, tych, których nie lubisz oraz tych, których nie znasz. Dzięki temu utworzysz most światła, po którym mogą poruszać się aniołowie, niosąc pokój i nadzieję.
W zamian Twoje życie będzie błogosławione i pełne miłości. Afirmacja: moje serce przepełnia płomień miłości, moi drodzy, i ja takiej miłości Wam z całego serca życzę. Życzę Wam udanego, spokojnego stycznia. Słyszymy się niebawem w kolejnym czytaniu. Do usłyszenia. Pa!